Jak łatwo striggerować pana prowadzącego, uwaga, poradnik. Po pierwsze, miej na, powiedzmy, całkiem niezłym poziomie silnik, który zapala za siódmym razem i chcesz coś zrobić, nagle milion zombiaków. To akurat fajna sprawa, to ja fanem jestem tego. Siema, ja nazywam się Julian i witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Project Zomboid na kanale SzerszeńGra. W poprzednim materiale mieliśmy, a raczej na jego końcu, mieliśmy problem, bo pojazd nie działa i chciałem go naprawić i poszło to w bardzo złą stronę. Aczkolwiek jak się okazało, to był bug Project Zomboid, ponieważ po restarcie gierki i obejrzeniu paru poradników okazało się, że można normalnie to koło zamontować, nie potrzeba jakichś innych rzeczy, pierdół, które tam się pokazywały. Czyli w tym przypadku po prostu Zomboid mnie leciutko oszukał. Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę, bierzemy sporo broni w teczkę i właśnie do sklepu z bronią będziemy się udawać. Także zapinajcie pasy, zostawcie łapkę w górę dla algorytmu YouTube'owego, komentarz dla pana prowadzącego oraz oczywiście subskrypcję do kanału SzerszeńGra. Teraz w drogę. Yeah. Dobra, także słuchajcie co, siema, witam was ponownie serdecznie. Mamy trochę jedzenia ze sobą, 3 puszki, 2 wytworzone włócznie, mamy butelkę z wodą, tu jeszcze jedna włócznia, więc mamy 3 sztuki, trochę amunicji, bodajże strzelba i cała reszta przybytku jest w bagażniku. Tak, mamy klucz do kół, klucz nastawny, młot wyburzeniowy, podnośnik samochodowy, 2 łomy, mamy strzelbę i mamy kanistry z benzyną oraz kanistry na benzynę, ponieważ tam w tym mieście, w którym będziemy stacjonować w dzisiejszym odcinku, no jest stacja benzynowa w sumie na samym wjeździe, więc bardzo fajnie. Aczkolwiek ja bym chciał zatankować do pełna nasz pojazd. W porządku, to da nam 11, tak, 11 kanistrów, także będzie trzeba to zatankować. I w ogóle zobaczmy, jak wygląda sytuacja z paliwem po odpaleniu pojazdu. Okej, mamy więcej niż połowę, myślę, że to powinno wystarczyć. Co prawda droga jest dość długa, ale mam nadzieję, że wystarczy. Także słuchajcie, czeka nas spora podróż. Jesteśmy tutaj, to jest nasza baza. Będziemy udawać się tutaj oczywiście przejeżdżać przez nasze miasteczko, które jest tutaj. I z tego, co się orientuję, nie wiem, czy wam to pokazywałem na którychś materiałach, ale gdzieś tutaj była taka sama ciężarówka, której my używamy, więc może będzie można z niej zebrać koła, bo już troszeczkę ogarnąłem, jak to się robi. Aczkolwiek gdzie będziemy się udawać? Będziemy się udawać tutaj, a dokładniej do tego sklepu z bronią, bo jest tutaj naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Także jak widzicie, cała tutaj podróż na nas czeka. Myślę, że większość z niej oczywiście wytniemy, ponieważ wydaje mi się, że nic tam nie będzie się działo, także po prostu w razie czego, gdyby się coś działo, to wam to pokażę. Ja właśnie miałem mówić, że jeszcze sobie coś zjedzmy i napijmy się przed wyjściem i akurat wskoczyło lekkie pragnienie, czyli moja ulubiona statystyka. Tak naprawdę to najbardziej lubię zadyszkę, to jest zabójca. No i tak się prezentuje nasz Filip tutaj. Mamy czapeczkę, słuchajcie, kowbojską, mamy tutaj jakieś ciuchy na sobie, płaszcz Chyba bandyty z Stalkera. Zjemy sobie jeszcze coś, co nam da sporo kalorii, w tym przypadku może paczkę chipsów, może nie tyle, że sporo, ale cokolwiek. I chyba jedziemy, słuchajcie, nie ma co mi trężyć. Napijmy się może jeszcze tutaj napoju w puszce do dodatkowych kalorii, w razie czego. No i słuchajcie, co tak naprawdę się zdarzyło i może, powiedzmy, nazwijmy to mój komentarz do całej sytuacji z poprzedniego odcinka z wczoraj odnośnie pojazdu, opon i tak dalej. Dodajmy, że jest to film nagrywany jakąś godzinę, dwie, powiedzmy trzy maksymalnie po nagraniu poprzedniego materiału, więc ja też zrobiłem mały research i troszeczkę jakby skonfrontowałem się z tym, co się stało wtedy na ekranie. Mianowicie chodziło głównie o to, że ja zdaję sobie sprawę, że mamy trzy rodzaje, powiedzmy, kół, tak, sportowe, zwykłe i te, powiedzmy, heavy duty, czyli te cięższe, tak jak tutaj na przykład nasza ciężarówka ma, więc wiadomo, że nie damy sportowych opon do samochodu ciężarowego, aczkolwiek tam była taka opcja, że sportowe koła do pojazdu ciężarowego, coś koło tego, co mnie lekko zbiło z tropu, a ponadto to, co mnie najbardziej zbiło z tropu, to był ten bug, który wyskoczył, tak, czyli to, że ja nie mogłem tej opony po prostu wsadzić. Zrobiłem reset gierki i okazało się, że mogę bez problemu i nie potrzebuję zdejmować zawieszenia ani hamulców, więc nie wiem, dlaczego tak się zdarzyło. No ale muszę przyznać, że nam się upiekło, słuchajcie, bo gdyby nie to, to naprawdę, gdyby nie to, że się udało, tak, to byśmy mieli problem, bo pojazdów tutaj jako takich działających nie ma. I nie ma też pojazdów z kołami, bo wszystkie, które były gdzieś tutaj w okolicy, zostały przeze mnie, no cóż, przerobione na żyletki. Także na razie jedziemy z tym, co mamy. A miejmy nadzieję, że będę mógł sobie z tamtej ciężarówki też wybrać te wszystkie rzeczy, które będę potrzebował, także będziemy mieli jakieś części zamienne. No i oczywiście zobaczymy, co nas na drodze będzie czekało całej, bo podróż jest dość spora. Mam nadzieję, że nam wachy starczy, bo byłoby słabo, gdyby nie. No i zobaczcie, jakie to jest pobojowisko z jednego z ostatnich odcinków, co żeśmy zrobili. Także sporo się tutaj zadziało, sporo żeśmy zombiaków ubili. Fajnie, przynajmniej jakoś wylewelowaliśmy leciutko celowanie i przeładowywanie, nie? Także fajna sprawa. Oczywiście na razie będziemy korzystać z włóczni, jeżeli będziemy mieć małą ilość przeciwników do pokonania po drodze, tak żeby to już powiedzmy sobie zepsuć i levelować konserwację. Natomiast no w razie czego mamy łom, mamy chyba jeszcze dwa łomy w bagażniku, także w razie czego mamy czym walczyć, gdyby ta podróż trwała dłużej. No i oczywiście mamy też strzelbę. Także powinniśmy skręcić w lewo, ale polecimy w prawo. Dlaczego? Ponieważ tutaj powinniśmy mieć ten cały pojazd gdzieś, tu powinien być. O, proszę bardzo, jest, jest. Dobra, na razie sobie wyłączę silnik, weźmy sobie do łapki może łom, bo jest tutaj całkiem sporo przeciwników. Jezus Maria, jak lecimy, bum, bum. Proszę państwa, dobrze.
Troszeczkę perspektywa mnie tutaj martwi, bo nie widzę za bardzo przeciwników. I dobijamy, boom. Koniec kariery zombiaczej. No tutaj jeszcze widzę, że całkiem spora chmara idzie, także musimy się z nimi uporać. Właśnie miałem tutaj mówić, że kurczę, tyle żeśmy zombiaków ściągnęli, a jeszcze zadyszka nie weszła, no to proszę bardzo. I to już są z 70 paru obrażeń na 20 albo 11, nie? Jakby ta statystyka na pierwszym poziomie jest tak zabójcza, że jakby rozumiem, ma to sens, tak, bo powiedzmy postać się męczy, tak, bo macha tym łomem i musi jeszcze machać z taką, powiedzmy, z taką mocą, żeby te głowy rozwalać, ale już naprawdę nie przesadzajmy, że na pierwszym poziomie nasze obrażenia spadają, nie wiem, o 90%, coś koło tego. Także zaraz będziemy musieli zrobić małą bazę, ale wydaje mi się, że już powolutku się sytuacja tutaj tak uspokaja. No i okej, zobaczmy, jaka tu jest sytuacja z tym pojazdem. Akumulator jest lepszy, więc możemy sobie wymontować go w sumie. Od razu, to już będzie nasze. Możemy sobie wymontować też lampy, ze względu na to, że to nam da dodatkowy poziom doświadczenia, więc w sumie ten akumulator też na razie dajmy. Tam już ktoś się do mnie tutaj próbuje dostać, siema. Uj, ale nie tym, <laughs> ale nie śrubokrętem. Także tutaj może, wiecie co, ta opona jedna ma 63%, więc może to sobie w jakiś sposób weźmiemy. To oczywiście teraz zombiaki będą przychodzić z, nie wiem, z 250 metrów, tak o, sobie, bo gdzieś tam usłyszały cokolwiek co się działo. Także proszę mi nie przeszkadzać, jak montuję. Czy na przykład już mogą przestać przychodzić zombiaki? Bo ja rozumiem, że tutaj za nami przyszły i tak dalej, ale minęło ile czasu, nie? Nie przesadzajmy. Dobra, weźmy sobie teraz tutaj podnośnik i klucz do kół. Dobra, ale jak się okazuje, są to tanie opony, więc raczej podejrzewam, że nie będzie to jakieś, powiedzmy, super mega w porównaniu do naszych aktualnych opon. Natomiast też trzeba mieć to jakby w głowie, że to są zapasowe opony, w razie czego gdyby coś się stało, nie w tym momencie, później. Tak, to jest taka nasza, można powiedzieć, że polisa na później. Tutaj nie chcę nic mówić, ale przez to, że tutaj co po prostu 5 sekund mi ktoś przychodzi, to wszystko trwa tak długo, nie? No jest prosta kwestia, podjeżdżamy pod samochód, zbieramy dwie opony. Oho, dobra. Czwarty, piąty. Za szóstym razem na 51% silnik, nie? Wow, jak łatwo striggerować pana prowadzącego, uwaga, poradnik. Po pierwsze, miej na, powiedzmy, całkiem niezłym poziomie silnik, który zapala za siódmym razem i chcesz coś zrobić, nagle milion zombiaków. To akurat fajna sprawa, to ja fanem jestem tego. Dobra, słuchajcie, ja nawet nie zatrzymuję tego pojazdu naszego, w sensie nie wyłączam go, bo on się znowu będzie teraz, ojejku, mam bardzo mało procent silnika, bo 51 to jest za mało, żeby działać co chwila. Ale tu jest karetka, może tu będą lepsze opony. W poszukiwaniu opon to jest misja dzisiejsza, nie? Także zobaczmy. Co prawda samochód dość zdezelowany. No nie, no tutaj jest absolutnie wszystko do wyrzucenia, nie?
Też się nie ma co chyba dziwić, bo takie właśnie pojazdy z kraksy to raczej one nie są w dobrym stanie przeważnie, nie? No ale nic, jedziemy dalej. Dobra, także właśnie zobaczyłem sobie mapkę. Muszę przyznać, że nie jest droga skomplikowana. Tutaj w sumie musimy jechać prosto do samego końca prawie ulicy i potem skręcić i tam jechać do końca ulicy, więc mamy w miarę spoko sytuację, można powiedzieć. Z tego co widzę, to jeżeli chodzi o jedzenie, to ja mam tylko i wyłącznie tutaj puszkę. Mogłem wziąć trochę kapusty, którą żeśmy w poprzednim materiale sobie ogarnęli. Jak sytuacja z wagą w ogóle? Stoi cały czas, dobra, w porządku. Czyli mamy w miarę spokojną sytuację. Ja tak się tutaj staram, nawet mamy te kalorie na połowę, więc nie jest aż tak źle. A zobaczymy, jeżeli tutaj się udamy do tej miejscówki nowej, to może tam coś podjemy sobie tak na maksa, na fulla. Tak jak to robiliśmy wcześniej. I zaraz powinniśmy mieć skręt w prawo i to będzie przedostatni skręt w prawo, który na tej drodze będzie właśnie. Na kolejnym skręcamy i jedziemy prosto. Także podejrzewam, że ta cała akcja jakoś specjalnie długa nie będzie pod względem jakby odległości. Kurczę, no muszę powiedzieć, słuchajcie, całkowicie szczerze, że po drodze jest sporo zombiaków. Naprawdę było sporo tutaj przyjemniaczków. Także ciekawi mnie, jak to będzie wyglądało ze względu na to miasteczko. Aczkolwiek tak zastanawiam się, czy by nie odstawić gdzieś pojazdu troszeczkę dalej, bo przede wszystkim zombiaki przyjdą. O, co to tutaj jest? Halo? Co my tutaj mamy? No to słuchajcie, tak mi się wydaje, że ten odcineczek będzie podzielony na dwa party już. Bo tutaj zanim ja to wszystko oczyszczę, a też nie chcę, żebyście ominęli całą walkę, powiedzmy. A tam jest przyczepa, która da nam troszeczkę więcej udźwigu na samym pojeździe, więc kurczę, no to jest to, o czym mówiłem, co bym chciał na samym początku tej serii, nie? A tutaj proszę, tak mówię, czy ja dobrze widzę? Tu jak najbardziej. Dobra, tutaj widzę, że cała chmara już idzie zewsząd po prostu, także kurczę, ale muszę przyznać, że naprawdę bardzo ładnie podoba mi się to, jak wyglądają te wszystkie hity teraz z naszego łomu. Jednak no popłaca ten poziom w długich obuchach. Nawet jeżeli te obrażenia są maksymalne, bo mam bronie, które by prawdopodobnie czy tak, czy tak zabijały na hita, bo maksymalnie 2, ale to i tak nie zmienia faktu, że prędkość, powiedzmy, uderzenie, taka satysfakcja płynąca z tych ciosów jest naprawdę spoko. To widzę, że typiarka w ogóle, skoro mowa o łomie, nie? To ma łom wbity w plecy, także weźmy go, bo jest w dobrym stanie. I teraz co? Chyba trzeba będzie podjechać jakoś tyłem mniej więcej i jakoś się zaczepić o to. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wpadłem w sumie na pomysł, że możemy troszeczkę odepchnąć po prostu tą całą przyczepę. Po prostu podjechać w ten sposób. O, bardzo ładnie. Oczywiście nie zapominajmy o zombiakach, które aktualnie muszą tutaj przychodzić, jak ja coś robię. I to, żebym na przykład narzekał na to.
W grze o zombie, nie? Gość narzekał o zombiaki w grze o zombie, to też jest niezłe. Ale akurat, kurczę, są mi najbardziej potrzebne w tym momencie, kiedy ja coś potrzebuję zrobić na szybko, nie? Jakby nie mam problemu z walką, nie? Tak jak powiedziałem, walka jest satysfakcjonująca bardzo dla mnie na tym aktualnym etapie rozwoju naszej postaci. Ale na miłość boską, proszę, dajcie mi dosłownie 5 minut spokoju, ja sobie to zrobię, możemy się potem zabawić i ja potem pojadę, dobra? Tak się umówmy, proszę. Dobra, podłączamy. Uwaga, uwaga. Bum. Świetna sprawa. Ile mamy miejsca w ogóle? 104. Mamy 144 w bagażniku, 104 tutaj, plus jeszcze chyba 30 na siedzeniu pasażerskim. Także w tym momencie ten pojazd jest jeszcze więcej wart niż był wcześniej, nie? Także świetna sprawa, że nam się to udało zrobić. No i tutaj, słuchajcie, dojeżdżamy. Tutaj jeszcze warto wspomnieć, że w lewą stronę mamy oprócz stacji benzynowej mamy również właśnie car repair, czyli salon samochodowy, naprawę powiedzmy samochodów. Także tutaj jest, myślę, że idealna sprawa na to, żeby się zatrzymać. Tu jest ta stacja, tak. I oczywiście będziemy musieli się nią zająć pod względem eksterminacji zombiaków. Tutaj widzę, że ich całkiem sporo jest tak naprawdę, ale miejmy nadzieję, że nasz Filip jest przygotowany na dłuższą walkę. Nie jest ich jakoś specjalnie dużo, tak mi się przynajmniej wydaje, jak tutaj jechałem, to było ich sporo, ale nie była to liczba, którą no trzeba byłoby się jakoś specjalnie przejmować, po prostu będziemy musieli sobie ich na spokojnie punktować. Ja myślę, że jakby, tak jak powiedziałem, ta przygoda będzie podzielona na dwa party, z tego po prostu względu, że już mamy na ten moment 30 minut surowego materiału, a dopiero dojechaliśmy do miejscówki, więc jakby też nie chcę czuć presji czasu i dawać wam jakiś tam powiedzmy z mnóstwem cięć materiał, także myślę, że po prostu tutaj sobie oczyścimy teren w tym materiale, a w kolejnym zajmiemy się już czystą eksploracją tej mieścinki. No i oczywiście powiedzmy moment kulminacyjny to będzie właśnie ten sklep z bronią. To myślę, że będzie ciekawe, zobaczymy, jakie tam fanciki będą. Nie ukrywam, chciałbym, żebyśmy mieli jakąś strzelbę z magazynkiem, albo przynajmniej magazynki do strzelby. Najlepiej bębenkowe, jeżeli mógłbym być dość precyzyjny w tym, co bym chciał otrzymać od gry. Bo jednak ta strzelba nasza ma kopa, ale ma też bardzo mały magazynek, jeżeli tak to można nazwać, to znaczy ma bardzo małą pojemność amunicyjną. Tak mi się wydaje, że również czeka nas dzisiaj spanie w samochodzie, bo już dochodzi 10 wieczór, a my pewnie za chwilkę będziemy zmęczeni już, w sensie spać nam się będzie chciało. Tam zmęczenie to jest pikuś. Jaka tu jest sytuacja? No zbierają się, kilku jest ich tutaj, tu jest większa grupka, jak widzę. Tutaj jeszcze jeden ziomeczek z jakimś śrubokrętem w plecach. A tutaj? No tutaj też jest większa grupka. Tutaj coś jest. Tutaj na dole. No są takie powiedzmy trzy bardziej rozbite grupki tutaj naokoło.
Dobrze, że te łomy wziąłem jeszcze i znaleźliśmy dodatkowy łom w przeciwniku, bo kurczę, no sporo tutaj walki jest, naprawdę sporo, sporo tłuczemy tych zombiaków po głowach. Przydałoby się również zrobić małą przerwę jednak, bo no zadyszka robi swoje, no. Mimo tego, że jesteśmy w stanie dość efektywnie posługiwać się bronią, to jednak cholera jasna, no obrażenia pozostawiają sporo do życzenia, tak. Tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o kondycję, to nasz Filip jakimś tam bogiem nie jest, no ale przynajmniej ma umiejętności, tak wie jak tam uderzyć, pod jakim kątem, jak się ustawić, żeby zrobić, nie wiem, pełną rotację biodrami i tak dalej, nie tylko bić z łapek. Właśnie nie wiem, czy spanie tutaj, słuchajcie, na tym etapie to jest najlepsze rozwiązanie, jakie bym mógł zrobić. Z tego prostego względu, że jednak no tu mamy grupkę, tam mamy coś, tu mamy coś, ale z drugiej strony no będziemy potrzebowali się przespać, tak. To bez dwóch zdań. Jeszcze mówię, chwilka, może godzinka, może dwie w czasie gry i to jest tyle. O, proszę bardzo, mamy tutaj lody. Zjedzmy sobie. I mamy zamrażarkę, która ma sporo miejsca. I to jest ten sam item, który mieliśmy w Rosewood, który zostawiliśmy. Więc myślę, że możemy, z racji tego, że mamy jeszcze więcej, super, mega dużo tak naprawdę pojemności, w tym momencie możemy to wszystko pozabierać. No tutaj się możemy najeść sporo. Tutaj rzeczy, które będziemy mieli, będą dość mocno kaloryczne. To ja bym potrzebował dosłownie, słuchajcie, chwileczki na to, żebym nie był non-stop atakowany przez adwersarzy. Bo tutaj po prostu zamiast wejść wszyscy naraz na pełnej, to kurczę wchodzą po prostu ratami, nie? I to mnie absolutnie doprowadza do szału. Dobra, tutaj widzę, że jeszcze jedna grupka, my mamy duży wysiłek. Także nie wiem, czy to jest drugi czy trzeci tier tej zadyszki całej. Ale to tylko uświadcza mnie w przekonaniu, że no stety, niestety, ale nasza walka w tym momencie już większego sensu nie ma. Także musimy zrobić wszystko, żeby się w jakiś sposób wycofać i żeby ewentualnie odpocząć sobie. Tak jak powiedziałem, no tutaj za dużo teraz nie zrobimy, tak. No w tym momencie niestety, stety, niestety, ale nasza walka się kończy. I myślę, że również nasz odcinek się tutaj będzie kończył. Tak jak powiedziałem, my sobie w tym momencie dojechaliśmy tutaj do miasta, tak, spotkaliśmy się z dość sporym oporem przeciwników i ponadto, no jednak też parę fajnych rzeczy nas spotkało na drodze, między innymi ta przyczepa. Natomiast no myślę, że w tym momencie to byłby dobry moment, żeby ten odcinek zakończyć. Trzeba się przespać, odpocząć i nabrać sił na kolejny dzień w Project Zomboid, gdzie będziemy, mam nadzieję, już to całe miasteczko ogarniać. Chciałem zakończyć ten odcinek, nie? Ale po prostu co sekundę jakiś zombiak z jakiejś innej po prostu strony przychodzi i nie dają mi na spokojnie tego zrobić. Także pauza, rączki tutaj. Także ja nazywam się Julian z kanału SzerszeńGra i widzimy się w kolejnym odcinku z Project Zomboid. Nagrywany prawdopodobnie zaraz po poprzednim, bo mam ochotę to miasto spenetrować. Także trzymajcie się na razie, hej!